No hej, witajcie kochani bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony. Kolejny i ostatni odcinek z, przynajmniej na razie, z Final Fantasy siedemnaście na moim kanale. Moi drodzy, poczytałem i demo oferuje przy takiej rozgrywce jak ja robię, czyli w każdy kąt zaglądam, maksymalnie do dwóch godzin e, gry. Także z racji tego, że były już trzy odcinki, e, gdzieś tam półtorej godzinki łącznie by się uzbierało, oprócz tego, co byłem w menu i gadałem, e, tak e, wydaje mi się, że zostały ostatnie minuty praktycznie tego e, dema. No i co? No nie ukrywam, że gra mi się podoba, gra e, ma to, czego oczekuję tak naprawdę od gry, czyli piękny wątek fabularny, a w zasadzie przynajmniej zapowiadający się na piękny. No dobra, no tak jak mówię, u Tivolta to oglądałem e, przynajmniej kilka pierwszych odcinków, także e, pamiętam, że to było fajne. To było fajne, wciągało mnie, e, walki były takie dosyć absorbujące, aczkolwiek e, w ogólnym rozrachunku no, czasu mi brakło, żeby tą serię u niego dokończyć. A druga sprawa, że też stwierdziłem w pewnym momencie, że nie zamykam sobie, <clears throat> przepraszam, drzwi, tak jakby nie palę mostów i będę chciał sam to kiedyś ograć i zobaczymy. Dobra, jesteśmy Cliffem, idziemy dalej, zobaczymy, co nas czeka. Pierwszym tonik kamiennej skóry. No dobra, na pierwszą linię wiadomo, bieżące premiery, później zobaczymy.
We're too late. Everyone's dead.
Nie, no spokojnie, nie, to może jeszcze żyją. No dobra, nie żyją. Grunt, że mój ojciec żyje. Nawet nie było mi potrzebne e, użycie tego tonika, nie? O, dobra, mo- może i faktycznie wszyscy nie żyją. Tutaj jeszcze coś mamy, ale oczywiście nie mogę użyć tego.
Captain.
Dobijają naszych.
Let none escape.
As you command. You take care of that spellcaster. I'll keep the others occupied. <sighs> That's them done. Are you all right?
I'm fine. It's my father and Joshua I'm worried about. We should head back.
Generalnie... O.
Clive, look out!
Och ty w życiu.
May I have this dance?
He's an Imperial Dragoon.
And you are the shield who was blessed by the Phoenix. Not that it will save you!
Och ty śmieciu ty. Do tyłu, do tyłu. Uch.
Stay still, damn you!
Ała! Dobrze, oszołomienie. Bu, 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 lejemy go. Ciry. Och ty w życiu. Nie? Bęk.
He's open! Now, Clive, have at him!
Och ty śmieciu.
You're going to regret that, boy.
No nie sądzę. Podwójny skok, dobra. Lejemy go. Ajajaj. Bang, bang. Bang, bang. Unik. Doskok. Och ty. Unik. Podwójny. Unik. Doskok. Unik. Oszołomienie. Dobra, lejemy go. Kończymy z nim.
To Sanbreque.
Dobrze. E, doświadczenie zdobyliśmy, jakieś tam punkty, awans. Standardowo, poziom ósmy. Znaczy no standardowo, teraz na początku się dobrze to... Z-, e,
Are you hurt?
I'm fine.
So, they sent in the dragoons. Imperial vipers. Do they really mean to invade us?
Not yet. Their numbers were too few. They were not here to take the castle. They were here to take heads. Our work is done. We should return to my father.
My lord, look. We issued these sashes but yesterday, in Rosalith. If they were already among us, what if there were others?
Father and Joshua are in danger.
We must hurry. Take your steed.
to ja mam wierzchowca jakiegoś?
Uh, what is that?
What the fuck? Kto to był? Normalnie nie gadaj, że jeszcze będę
Uncle, you're all right. Thank goodness.
na wierzchowcu jechał.
Your Grace, is everyone safe?
For the moment. We ride for Rosalith to rally our forces. I will need your help to see Joshua safely back to the capital. On you get, Joshua. Hmm?
O Jezu!
Father?
I'm sorry, Your Grace, but that won't be possible.
Czekaj, co?
You, you honorless snakes!
Stay back, I'm warning you!
Run, Joshua, run! No! Hey!
Only fuck!
Traitors! Your Highness! Run!
You must do your duty too. You have to keep Father safe.
I have to. I had to. Clive, I...
I'm counting on you, Joshua.
Feniks. O, ciary.
Kill him now!
Phoenix.
Ty, on zabił chyba wszystkich. Bo nie, nie do końca chyba panuje.
The Phoenix!
Joshua! Lord Murdoch! His Highness is dead! Joshua! Stop this! He's lost control! I have to do something! I have to save him!
No, my lord! Fall back! Clive!
Uuu, o Jezu, mój ptaszek! Ptaszku!
Thank you, girl. You saved my life. Get her on her feet and run. Please.
No to jeszcze może z Joshuą coś będę bawił się.
Joshua, no pain. Ah! Uh, not now. Come on! You're his shield. Do your duty. Ah! Save him!
My lord?
Uciekaj.
What in the name of...
A second Eikon of fire? But that's impossible.
Dobra, zginął.
No to walka ikonów, czy jak oni się tam nazywają. Uuu.
Who, who are, who are you? Leave me alone! Leave me alone!
Eikon ognia.
Stay away from me! Stay away or I'll kill you!
Dobra, wcielenie się w Feniksa, to, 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 to strzał, e, celowanie, a jakbym chciał, o dobra, to jest strzał, to jest celowanie, to wiadomo, i unik R B. Rozszerzy ten moment, aby oddać strzał, dobra, czyli tym strzelamy.
I'll kill you, Eikon!
Dawaj w lewo! Dobra, celowanie w sumie nie jest złe. Okej.
I'll, I'll kill you! Eikon?
Dobra, pięknie. Nie dam się tak łatwo.
No, this cannot be!
O, gdzie ja wylądowałem?
There is only one Eikon of Fire! Enough! Is this the repository?
Nie wiem, co to jest te apody, coś tam.
He's destroying everything!
Uch! Gdzie on jest? Strzelaj! Uch ty, bladzio ty. Znaczy to, to jest klif. Ja o tym wiem.
They'll bring the castle down and everyone with it!
Strzelaj!
I have to stop him! I have to save them!
Walka braci. To jest najgorsze. Co może być? Niepotrzebnie unik zrobiłem, ale to... Unik! Nie ruszaj się, bo nie mogę trafić. No skubany jak lata. Łaja, łaja. Gdzie jest ten celownik? Tutaj. Nie! Gdzie on jest?
I made a promise to my brother,
Je, nie chcę nic mówić, ale to ja jestem twoim bratem.
and I mean to keep it!
Nie! Dało się? Chyba nie. Ole, rozpierdziel robię. My, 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 my. No nie ruszaj się, jeszcze niewiele ci zostało. Cliff. Och ty. Strzelaj. Ty, no mi prawie w ogóle życie nie zeszło. Chyba jest dobrze. Jakie potępienie?
I won't let you hurt them!
Too late! My flames may flicker, but they shall never die!
Płomienie odrodzenia. No tak, jestem Feniksem, nie tak łatwo mnie ubić. Ja pierdzielę, jaki tu jest... No widowiskowość tych walk to masakra. Ale rozpiździel zrobiłem. Co się dzieje? Dlaczego ja widzę czarny ekran? Co jest? What the fuck?
Torgal? No! Stop it! Take your hands off my brother!
Help me! Help me, Clive!
Joshua! Stop it! Stop it! I swore I would protect him! Please! Please! Stop it!
No.
Murderer! I'll kill you!
Jo, pierdziule.
I'll fucking kill you!
No to nawet przeklinają. Król nie żyje. Dziedzic nie żyje. Drugi dziedzic zaginął. Królestwo jest zgubione. I ta pizda pewnie będzie...
Quite a mess that monster made. Damn shame about the Phoenix, but can't be helped.
Przejmie, przejmie królestwo.
Oh, my condolences, Your Grace. Is there aught we can do?
Haven't you done enough, Captain? Joshua was my world, and now he is gone. I can only pray there will be a place for me in the world his radiance seeks to create.
I see. Your Grace, over here.
Już wiecie, dlaczego jej nie lubiłem?
The rubble must have protected him from the worst of the flames. Shall we take him prisoner?
No need for that. Kill him.
Hmm.
Wait. As my husband never tired of telling me, he is a fine soldier. I'm sure he would make an excellent addition to the Imperial front line. All in its right place.
Czyli jednak mamy go...
Take this one. <laughs> Chin up, lad. You're going to be a soldier.
Joshua.
Final, Final Fantasy szesnaście. O, tak, dobrnąłem do ko- idealnie, dwadzieścia pięć minut. Dziękujemy za grę, udało ci się ukończyć wersję demo Final Fantasy szesnaście, ale do odkrycia pozostało znacznie więcej opowieści. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o Clive'ie i dominantach, pomyśl o zakupie pełnej wersji gry. Teraz tak, yy, no właśnie, dane przejścia gry zapisane. Dane przejścia gry można przenieść do jej pełnej wersji i kontynuować zabawę od miejsca, w którym została przerwana. Danych przejścia wersji demo nie można wczytać w wersji demo. Aby raz jeszcze zagrać w demo, musisz wybrać opcję Nowa gra w menu tytułowym. I teraz tak, ja sobie zostawię te dane przejścia, bo to jest istotne. Yy... Kurde, no teraz jest akurat promka na tą grę. Mm, na szybko, na szybko wygoogluję, ale wydaje mi się, że jest około stu sześćdziesięciu Final Fantasy szesnaście. I teraz jeśli chodzi o zakupy, mm, gdzie my to mamy? Już uno momento, P C, P C. Tak, sto siedemdziesiąt, no jest dostępne za sto osiemdziesiąt złotych teraz w promocji. Hmm, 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 hmm. Na Steamie, na Steamie będzie siedemnastego września bodajże, tak? siedemnastego, niech ja dobrze spojrzę. E, with page. Tak, siedemnasty wrzesień. No nie, no. Kurde, no. Wiecie, ja nawet ciarki miałem, nie? Jak, jak tam ten Feniks powstał. To jest takie... Ciężko to określić, bo final jest e, specyficzny. To jest specyficzny w ogóle klimat, specyficzna gra i, i, i tytuł, który gdzieś tam z roku na rok, e, tak mi się wydaje, że coraz większe rzesze fanów zyskuje, a gdzieś tam poczuć tą samą taką delikatną miłość, e, którą się poczuło za mało lata. Jak się mawia, stara miłość nie rdzewieje, nie? I tak może w tym przypadku jest. E, zapiszę tutaj, demo ukończone, poziom dziesiąty. No zobaczymy, zobaczymy. E, nie ukrywam, o właśnie, podstawowa wersja gry. Complete. Ja oczywiście jak coś, to bym, kurczę, bawił się tutaj w Complete Edition. Ja nie bawiłbym się tutaj w podstawę, bo od razu te dwa D L C bym sobie spróbował ogarnąć. Zobaczę w ogóle, kiedy to ma premierę. Albo może już miało, no jakby nie było, ta gra wyszła na P S pięć w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Niemniej jednak e, dziękuję za to demo. Jeżeli ktoś był ze mną. Ikoniczne wyzwanie.
Zobaczcie, w późniejszym fazie gry Cliff dysponuje atutami, zdolnościami trzech wyjątkowych T D D D D D. Okej. Czy ja mogę to... Teoretycznie mogę to jeszcze ogarnąć. Ale nie będziemy. Nie będziemy już tego kombin- z tym kombinować, ponieważ i tak mamy teraz od groma mm, kontentu na kanale. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć pełną wersję. Jeżeli tak, no to będziemy nad tym myśleć, no bo mówię, czeka na mnie jeszcze Mass Effect, który, który też został zakupiony gdzieś tam w promocji, więc słyszałem, że to jest bardzo dobra gierka, nigdy nie ogrywałem, więc chcę spróbować. A, a zbliżamy się powoli do końca Red Deada, więc kto wie, może zamiast Horizona to ogramy właśnie Final Fantasy? Final Fantasy? No nic, z mojej strony to wszystko. Zapraszam na inne serie. Chyba że zobaczycie po prostu kiedyś tam kontynuację. Nieważne. Pozdro, Shevaral. Hej, hej.